Panie trenerze, ostatnie zwycięstwo w tym roku. Jak to wyglądało?
Tak jak każdy widział, bardzo dużo emocji w tym ostatnim meczu przysporzyliśmy naszym kibicom, wszystkim pewnie sponsorom. Każdy, kto oglądał i był zainteresowany tym pojedynkiem, to przeżył troszeczkę huśtawki nastrojów. Dla kibica super spotkanie. My się cieszymy ze zwycięstwa. Bardzo gratuluję naszemu zespołowi charakteru walki do końca i dzięki temu wygraliśmy to spotkanie.
Tymon, dzisiaj bardzo ważna trójka też w twoim wykonaniu, ale to nie tylko jeden epizod w tym meczu. Co ty byś powiedział o dzisiejszym spotkaniu?
Według mnie prowadziliśmy w pierwszej połowie. W drugiej połowie drużyna przeciwna stanęła strefą. Mieliśmy z tym problemy w związku z niecelnymi rzutami za trzy. Ale dzięki temu się odbudowaliśmy, zostaliśmy drużyną. Kibice oczywiście pomogli bardzo i za to dziękuję bardzo. No i cieszy wygrana ostatnio w roku i oby tak dalej.
Panie trenerze, jakby trener mógł podsumować jeszcze na koniec tak może tą pierwszą rundę zakończoną w dzisiejszym dniu.
No to ogólnie liga jest bardzo wyrównana, co pokazuje tabela. Jedno, dwa zwycięstwa więcej w naszym wykonaniu, które można powiedzieć, że były w naszym zasięgu. Ustawiłyby nas nawet i w pierwszej trójce. Ale ogólnie no rzecz biorąc cieszymy się z tego wyniku, który jest. Jest to lepszy wynik niż był w tamtym roku względem pierwszej rundy rozgrywek. Myślę, że tutaj mamy dobre miejsce i dobrą sytuację do tego, żeby zaatakować wyższe pozycje. Jeżeli tylko zdrowie dopisze i nowy zawodnik zostanie wkomponowany dobrze w zespół. Dodatkowo no, szukamy też jeszcze jednego gracza. Jeżeli udałoby się uzupełnić nasz skład wartościowym graczem podkoszowym, to na pewno ostatniego słowa nie powiedzieliśmy w tych rozgrywkach i będziemy walczyć o kolejne dobre wyniki i kolejne zwycięstwa. Ogólnie chciałbym jeszcze bardzo podziękować sponsorom, zarządowi, kibicom za tą pierwszą rundę. Wspierali nas, byli z nami, nie było żadnej większej presji, gdzie przydarzyły nam się też jakieś niepowodzenia. Także za to też dziękuję i liczę, że zespół w drugiej rundzie pokaże co najmniej taki basket jak w pierwszej.